Witam Was serdecznie. <coughs> Sorry. Wrócę na komisariat po pani Basi. Kac moralny po wczorajszym, bo to nie tak miało być. Angelika postawiła mi ciężki warunek, który przyjąłem. <coughs> Zaproponowała mi przyjaźń. W takim trójkącie, jakim my się znajdowaliśmy, że są dwie osoby, które mają rodzinę i trzecia osoba z zewnątrz, to nie mogło się udać, Angeliko. Każdy z nas musi podjąć własne decyzje. Szanuję to, czego do tej pory nie rozumiesz. Nie dochodzi do ciebie, że to szanuję. Ja wybrałem, tak? Wiesz o tym. A to się będę trzymał. A ty masz czas po prostu. Masz czas na to. Czy będę ja, on, czy ktoś inny, spoko. Kiedy się dojdzie, że prosiłaś o przyjaźń, to ją dostałaś. Znaczy może, no wiem, że trzeba to było dotrzeć, dopracować, poznać, zaufać, ale nie musiałaś tego zrealizować w ten sposób. Zastanawiam się, dlaczego tego zrezygnowałaś potem, kiedy ja tylko chciałem zobaczyć dzieci. Jesteśmy ty i ja w dokładnie takiej samej sytuacji. Obydwaj jesteśmy poszkodowanymi ofiarami, sprawcami. Tak samo jesteśmy winni. Ale to mówię po to, żebyś wiedziała, że tak to jest, a nie po to, żeby cię oskarżać. Potraktuj mnie tak, jak powiedziałeś wczoraj, a ja potraktuję cię tak samo. To są twoje słowa. Serce za serce. I tak dalej, nie? Wystarczyło mi nie utrudniać spotkania z dziećmi. Potraktowałeś mnie tak, jak powiedziałeś. Nic więcej od ciebie nie oczekiwałem. Dzisiaj znowu masz białą kartę. Tak jak zawsze. Czyste konto. Skoro dostrzegłaś te parę rzeczy nietypowych w moim zachowaniu, zaczęłaś nawet je podziwiać z tego, co słyszałem. Doceń to, że one są szczere. Nie polega na złości, agresji i tak dalej. Nie wmawiaj sobie tego. A we wczorajszej sytuacji, kiedy ty byś nie widziała 3 razy 3, 4 dni dzieci, jak byś się zachowała? No nie może być grzeczna i kulturalna. Zapukałem za mocno? Co to za problem? Bo już wiedziałeś, że jakby je zobaczył, byłby spokój. Nie było ani interwencji policji, ani papierów i tak dalej. Dobra, kończę. Pewnie jeszcze dzisiaj coś tu wrzucę. Po komisariacie, po psychiatrze i tak dalej. No, trzymaj się, cześć. Dzieciaki, Angeliko, pa, kocham was.